Witam serdecznie, kochani widzowie, na kanale Świecznik. Cieszę się, że już Was jest 32 osoby, kochanych subskrybentów. Dziękuję za wszystkie lajki i komentarze. Dzisiaj w odcinku pokażę, jak przesadzam moje rośliny do lechuzy Pon. Nie mam z tym żadnego doświadczenia, zerowe doświadczenie. Jedyne co, to zrobiłam jako taki research na YouTubie i chyba kupiłam wszystko, co jest potrzebne. Zapraszam serdecznie. Kupiłam też, jak widzicie, zieloną osłonkę, te przeźroczyste doniczki, no bo tak wszyscy sadzili w tych filmikach, co obejrzałam. Przesadzać będę dzisiaj, proszę zobaczcie, moją sansewierię kupioną w Biedronce chyba za niecałe 20 zł w maju gdzieś, która w ogóle, o, to jest moje zamówienie właśnie z Allegro, czyli Pumex i lechuza Pon. Tak, teraz Wam pokażę bliżej moją sansewierię. Zobaczcie, korzonki takie sobie, dużo zostało też w podłożu, bo się wyłamały, jak się przewracała chyba z 3 razy i 3 razy ją dosypywałam różnych cudów do ziemi, ale to nie pomogło, bo się nie trzymała. Ten liść jest nowy, piękny, ciemna zieleń, w ogóle to jest moja ulubiona zieleń. Taki ciemny, piękny, tam w środku idą też dwa małe listeczki, ale tu właśnie nie widać. A sam korzeń, zobaczcie, dół jest taki zakrzywiony, przez co ona się nie trzyma właśnie podłoża i przewraca. Tu jest ziemia do sukulentów, w której rosła, z keramzytem, z perlitem. I jak oglądam Hindusów, to w ogóle, którzy mają najpiękniejsze sansewierie na YouTubie, to im nawet w piasku rośnie i wszystko się trzyma i mają sansewierię po 2 metry. No a u mnie nic to nie pomogło, nic, przewracała się non-stop. Dobrze, weźmy się teraz za otwieranie tej paczki w końcu, bo już jest oczywiście po 16, po pracy, bo to czuję, że to będą cuda i dziwy dzisiaj. Tak, i tu jak widzicie, dokopałam się w końcu do Pumeksu. Wszystkie te, chyba 4 zł kosztował ten worek, mały to jest worek. Wszystkie te, w ogóle inspiracją też do tego, żeby przesadzić do lechuzy i do tego Pumeksu, to jest właśnie kanał Klaudii w Liściach, która, proszę, Pumex, która gościła u Grażynki, która jest fanką, ma przepiękny sansewierie, o czym wspominałam już we wcześniejszym odcinku. I ona wszystkie właśnie te roślinki w takich mieszankach między innymi ma.
No, powiem Wam, że lekkie to nie jest, lekkie to nie jest. Proszę, lechuza pon. Otwórzmy to, zobaczmy, co to w środku jest. Jak to wygląda. Takie kamyczki, no taki gryz, nie gryz, jak to nazwać, kolorowe. Dobra. Tak, jeszcze planuję, żeby właśnie tego liścia, on tak ogólnie rośnie dziwnie na bok, uciąć i spróbuję go ukorzenić, bo widziałam właśnie takie filmiki, że ukorzeniają w wodzie albo w ziemi, więc będę chciała zrobić eksperyment.
Is cut this leaf and do some propagation, because it's like this plant, it's an experiment itself. I love it. I love the color, how crispy the leaves are.
No.
But
Dobra, nóż ostry mamy. Spróbujmy, zobaczmy, co to będzie z tego. Tu, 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 dobra, uwaga. O nie, o nie, o nie. Chwileczkę. Dobra, tu, ostrożnie. Nawet się elegancko, elegancko. Jeszcze trzeba poprawić. Tnie. O proszę, jest. Tak, no i taki elegancki listeczek, zobaczcie, ucięty. Tak, na razie tu może go przedzielę na pół. Tak. Tutaj tak zrobię taki właśnie czubek, tak jak widziałam, jak to robią. Tak, na razie odłóżmy go. Dobrze, zobaczmy, chyba ta osłonka będzie dobra. Zaczynamy, uwaga, przesadzanie. Lechuza pon. Starcie numer 1. Raz, dwa, tak. Dobra, zobaczmy teraz, czy to już jest wystarczająco, czy jeszcze za głęboko. Jeszcze dołóżmy, tak. Tu właśnie zobaczcie, gdzie ucięty jest liść do propagacji, to mi się powsypały te kamyczki. Muszę to zaraz usunąć, bo się boję, żeby tam się potem wilgoć nie gromadził razem z tymi kamykami i nie zaczął mi gnić. Dobra, zatem patyczek do skórek i usuwamy te kamyczki, tak. Dobra, super. Poprawmy tu, tak. Teraz do osłonki. Do tej osłonki właśnie, właśnie tu. Oj, oj, coś mi się to tak niestabilne wydaje. O, o, matko. Poprawiamy, nic się nie stało. Dobrze. Siedzi.
Ok, zatem projekt pierwszy, przesadzanie sansevierii skończony. Proszę, tak wygląda z góry, elegancko. Zostało mi tylko ją podlać i zrobione. Tak. Tak, proszę. Moja piękna konewka z Ikei. Generalnie polecam bardzo, bo ma ten mały taki dzióbek, to jest chyba 0,5 litra, bo jeszcze mam tą większą. Wystarczy. Dobra, gotowe. Sansevieria jest gotowa. Dobra, teraz ogarnijmy sobie troszeczkę tutaj miejsce pracy.
Clean it up.
Tego liścia sansevierii to, tak jak oglądałam, to jest dobrze zostawić na 24 godziny, żeby przesechł i dopiero go potem właśnie ukorzeniać, więc na razie idzie w inne miejsce. Zakładamy magiczne rękawice teraz Jungle Boogie do usuwania kurzu z roślin, które nie powinny być raczej przemywane. Tak. I roślinka jest już w swoim kąciku. Tak. Proszę, oj, tak stabilna to ona jeszcze nie, oczywiście nie jest. Tak, elegancko wszystkie liście. Tutaj kurzy się łatwo, bo ona jest na podłodze. Pięknie. Dobra, gotowe. Niech sobie siedzi, tak, obróćmy. Oj. Dobra, tak. Jest. Tak oto wygląda z góry. Tam widzicie takie czubeczki? O, właśnie tam listka widać jednego młodego. Pięknie zielona. Dobra, teraz nadszedł czas na przesadzanie kolejnych roślin. Przygotujmy sobie matę. Tak. Tutaj na załączonym obrazku, jak widzimy, mamy hoję kompaktę, malutką. Roślinę w ogóle dostałam gratis gdzieś z Allegro od dostawcy, bo wcześniej przyszedł mi philodendron Green Florida i po prostu był beznadziejnie zapakowany. Beznadziejnie. Ja im wystawiłam zły komentarz. I oni zaoferowali, że przyślą mi właśnie roślinkę i tam wybrałam sobie właśnie w tej samej cenie tę hoję kompaktę, dlatego że zawsze mi się podobała, no i chciałam zobaczyć, ale jest przemoczona, przemoczona. Nie wiem w ogóle, proszę, nie wiem czy, popatrzcie, takie drobne korzonki, tak, drobniuteńki, nie wiem czy to z tego będzie, nie mam żadnych hoi w swojej kolekcji, więc to wszystko będzie eksperymentem, jak zawsze w moim przypadku.
Very delicate, very thin roots. Okay.
Teraz będzie ciężko tutaj wyczyścić, bo właśnie ziemia jest po pierwsze przyklejona, po drugie jest wszędzie pomiędzy tymi listkami, takimi jakby łódkami, muszelkami. Przedzielę to chyba na pół. Dobrze, przeczyśćmy to.
Uh-oh.
Dobra, myślę, że ok, wyczyszczone już bardziej. Jeszcze ja i tak będę płukać. Teraz zabieramy się za Fryderyka. Fryderyk kupiony w Biedronce właśnie. Ten listek już jest taki, widać, że na umarciu. Ten jest piękny, zdrowy. Tu wychodzi jeden, ten też jest ok. Wydaje się być dosyć zdrową roślinką. Najpierw wyczyścimy go oczywiście z podłoża. Podłoże jest zwykła taka ziemia. Nic specjalnego tutaj nie ma. Zobaczcie, nawet nie jest przelany, więc w porządku. Bierzemy się do pracy. Właśnie tu, jeżeli chodzi o alokazję i przesadzanie do lechuzy, zobaczcie, to tak jak w tych wszystkich filmikach, co oglądałam, to bardzo ważne jest, żeby bardzo starannie oczyścić korzenie z ziemi, bo jeżeli się tego nie zrobi, to ta ziemia zalegająca właśnie przy korzeniach, gdzie będzie stała cały czas w wodzie, w tej lechuzie, doprowadzi do zgnicia i zgnije roślina. Więc tu muszę naprawdę, o proszę, zbliżmy, tu muszę naprawdę się postarać i te korzenie porządnie wyczyścić, wymyć. W międzyczasie już się powoli ściemnia, ja też już mam powoli dosyć, a tu jeszcze tyle roboty. No ale czego się nie robi dla roślin. Bardzo dobrze właśnie, że mam te patyczki do skórek, bo naprawdę są niezastąpione i już nieraz mi uratowały życie. Bardzo je lubię, bardzo. Teraz w czystej wodzie, inaczej niż zwykle, przepłukałam te korzenie, po prostu żeby zmyć, bo wyglądają na zdrowe, żeby zmyć tę ziemię pozostałości, żeby widzieć właśnie, bo tak to by na przykład płyn do naczyń czy olejek, żeby mi to nie obkleiły. Proszę, tak wyglądają korzonki. Myślę, że dosyć dokładnie to umyłam. Proszę tutaj przy tej bulwie takiej wzrastającej, troszeczkę może jeszcze poskrobię, ale ogólnie bardzo ładnie. Nie? Wystarczy. Dobra, kolejny etap, czyli przesadzanie alokazji. Tu ma właśnie doniczkę, proszę, i osłonkę piękną, zieloną, kupioną w Pepco.
Też nie mogę tak za dużo wsypać, bo przecież te korzenie się muszą zmieścić, nie? Sprawdźmy. Nie bardzo to mi pasuje tu. Nie bardzo. Strasznie ma długie te korzenie w ogóle alokazje i takie białe, nie? No ale Dosypiemy. Dosypiemy. Tak. Tak, i tu generalnie zaczynają się schody, bo ja postanowiłam, że jest za niska ta osłonka i zobaczyłam w międzyczasie filmik na YouTubie, że fajnie ludzie w słoikach też sadzą alokazję i będzie mieć więcej miejsca w takim wysokim słoiku. Nie? Więc zaczęło się przesypywanie lechuzy tutaj do, jak widzicie, do naczynia, tak. Tu jak widzicie podlewam te alokazje i wydawałoby się, że cały proces skończony. Po czym zauważyłam, że ta woda między tymi kamieniami nierówno tak jakby dochodzi i w jednym miejscu jest więcej wody, w drugim mniej. Więc co zrobiłam? Więc przesypałam ze słoika znowu do tej osłonki, prawda? Dobra. I tu uwaga, gwóźdź programu. Proszę. Brązowa woda. Dobrze, że to zrobiłam, bo zauważyłam, że jest jeden po prostu muł z tej wody. Woda czarna, słuchajcie. To mnie osłabiło na chwilę. Wzięłam się za mycie hoi. Chciałam ją jak najszybciej przesadzić. A potem, chociaż pierwszy raz, właśnie wzięłam się za płukanie tej lechuzy, żeby ją chociaż trochę przepłukać. Tak, dokładnie. Dobrze, że miałam takie sitko. Patrzcie się. A obejrzałam tyle filmów na YouTubie, bo naprawdę sprawdzałam, czy trzeba ją płukać, czy nie. I nawet na internecie, jak sobie wpiszecie, to tam jest chyba napisane, że niekoniecznie trzeba płukać, że nie trzeba płukać. Więc ja nie płukałam. Myślałam, w ogóle te kamyki wyglądały na takie czyste, a tu proszę, z brązowa woda. I to jest i tak okrojony filmik, bo już nie chcę Was zamęczać, ale generalnie całe mieszkanie było w jednym wielkiej syfie, jak po wojnie, łazienka, wszystko, wszędzie ta lechuza, wszędzie ten muł, wszędzie ten syf. Ja byłam wykończona. Tu zobaczcie parę ujęć właśnie z tego syfu.
Yeah, look at this.
Najważniejsze to udało mi się w końcu przepłukać te kamienie i wsadzić alokazję.
A na koniec wsadziłam oczywiście jeszcze hoję do malutkiej doniczki i ziemi uniwersalnej. Także dziękuję Wam serdecznie wszystkim, którzy oglądaliście. Zapraszam do komentowania, do dawania mi rad, do subskrybowania kanału, a także do hejtu, aby mi pomóc rozwijać ten kanał. Dziękuję serdecznie, pozdrawiam wszystkich, do zobaczenia.